Czytam maila, okej?
No.
Dobra.
Dobra.
Mail.
Mail.
Transfer usług.
Tak.
Okej?
Okej.
Transfer usług. Eee, dzień dobry, chciałem przełożyć wizytę technika i przeniesienie usług z poniedziałku na wtorek. Napisał w niedzielę, prawda?
Mhm.
Eee, dzisiaj dostaję maila. sześć godzin temu. Dzień dobry, widzę w systemie, że transfer został już zaplanowany. Mam nadzieję, że instalacja przebiegnie bezproblemowo. I teraz uwaga, a i że biurko dotrze na czas. A ja takie... Okej. Wiesz, jakby...
No, że już dotarło.
I tak myślę sobie, tak, tylko że to U P C do mnie pisze, że to biurko dotarło na czas, nie?
Aha. A co?
I ja takie... Ale pomyślałem sobie, może... Ale <laughs> tak sobie pomyślałem, skąd, skąd typiara wie o jakimś biurku na czas, nie?
No.
A pomyślałem sobie, może jak już, jak powiedziałem, że przenoszę te usługi, to o biurku coś powiedziałem, ale nie mam pojęcia, nie? W dniu wczorajszym faktycznie dostępny był jedynie dział pomocy technicznej i nie miałam możliwości zająć się sprawą.
No.
Czekam na informację, czy jutro wszystko się udało. Proszę pozdrowić również resztę chłopaków i życzę wszystkiego dobrego w nowym mieszkaniu. Cześć? Karolina, Customer Service Specialist U P C Polska.
Co?
No.
O kurde!
Randomowo. No. Widz!
Zajebiste! <laughs> Widz!
Widz normalnie. A to dobrze, bo jak będzie coś zesrane, to już wiedzą, że będzie lipa, nie?
Widzka! Pipopong? Ta! Do Karoliny!
No właśnie. Do Karoliny od razu bezpośrednio transfer jest robiony.
Ej, zajebista!
Chyba że mój mail już jest po tych imbach wtedy było takie, uwaga, to ten debil z Twitcha pisze jak coś, także zajmijcie się nim, takie miłego, miłego, pozdrawiam.
<laughs> Widz na adres Monka Giga. Oho.
Kto nie zna złotej.
Oho. No w sumie na czterdzieści cztery. Piętro trzydzieste...
czterdzieste czwarte.
czterdzieste czwarte, czterdzieste czwarte.
O, tematycznie, tematycznie.
A ty masz jakieś tam, y, tam po prostu, czy sobie ten dajesz?
Karolina do cholery jasnej.
Co?
Czekaj, bo mu...
Czemu na początku roku Thorek miał tak beznadziejny internet?
Poczekaj. <laughs> Czy ty tam sobie dajesz jakoś tam masz mocniejszy, czy po prostu masz światłowód pociągnięty i tyle? Czy masz ten...
Nie, nie, to jest to samo, wiesz?
A.
Plus jest taki, że poprzedni właściciel też miał to U P C, tylko wiesz, ja nie mogłem jego wziąć, bo on miał, wiesz, normalne ja mam na firmę, nie?
Mhm, no tak, to, to, pewnie, pewnie.
Więc, więc klasycznie, wiesz, musiało być przeniesione, ale przynajmniej wiem, że działa, nie?
No to, to prawda, to prawda. Nie, no to git, to git.
Działa, kopium!
<laughs>
O, ale będzie jutro wdychana butla.
A to jutro cię instalują?
No, no, no. No jutro już w nowej jaskini.
A już na stałe tam się zatrzymujesz?
Nie, wiesz co, myślałem, żeby tak na tydzień sobie pomieszkać.
A, no to, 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 to. No tak. A, a to my... O! To może zrobisz taki pożegnalny room tour starego mieszkania.
Oj, nie.
A. <laughs> No dobra. A zdradzisz chociaż adres? Żeby ludzie wiedzieli, że kurde, mieszkałem obok.
Starego mieszkania?
Całe życie mieszkałem...
Nie, no nie, nie chcę, żeby tu jakieś przypały były.
A. Ale tak mniej więcej, chociaż dzielnicę zdradzisz.
No na Saskiej, Saska Kępa, to, to, to już zawsze było znane.
A. A.
Znaczy, <laughs> ja wiem, bo cię otworzyłem, ale...
<laughs> Hehe.
Także mi to nie musisz mówić, no.
E, widzę, że Thorek w formie, dwie godziny dalej czat na pół ekranu i coś tam.
Godzina pięćdziesiąt dwa! Jezus, no.
Nie, no jest forma, jest forma.
Przecież mam jeszcze siedem minut, no.
Jest forma.
Nie, bo myśmy, wiesz, kącik żartów i, i tak się przedłużyło.
Ta, nie, dzisiaj po prostu była okazja, rozumiem, rozumiem.
A, jeszcze mi yy, neta wywaliło.
Ta, wiem, wiem, rozumiem.
No, nie było live'a pół godziny, także teoretycznie półtorej godziny.
No ta. No tak, tak, tak.
No.
Rozumiem.
Wiesz, o co chodzi, no.
Rozumiem, rozumiem. Tak. <laughs> Ej, stary. <laughs> Albo dobra, nie wiem, czy to mówić. A w sumie mogę, fuck it.
No, no mów, no.
Bo stwierdziłem, że jak już ego wybiło, to, yy, bo spotkałem w ogóle mojego byłego sąsiada y, na klatce schodowej yy, i okazało się, że on...
No. Mhm. Mhm. Ale tego, co pożyczał pieniądze?
Nie.
A.
A, nie, nie. Tego, co pożycza mi mieszkanie teraz <laughs> nowe.
<laughs> Dobra. A, no, no, no.
Bo, nie, bo to było w tym już budynku, nie?
Aha, w tym nowym mieszkaniu, dobra, no.
I ja tak się zdziwiłem, co on tu, co on tu robi, nie? No, wiesz, okazuje się, że on miesiąc jeszcze mieszka w tym budynku, tylko na innym piętrze. I stwierdziłem, że zapytam się go, gdzie jest ten pierdzielony syp śmieci jebany, bo nie wiedziałem do teraz.
<laughs> No pewnie w tym, w garażu, nie?
I już teraz, no wiem, no teraz już wiem, teraz już wiem.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Bo tylko tego nie wiedziałem.
No, okej, okej.
O tak wszystko okej, a ja tak i już, ja już procesuję w głowie, jak się o to zapytać. Ja mówię, tak, wszystko okej. On mówi, nic nie potrzeba, ja mówię, i tak już zastanawiam się, czy uderzyć w temat, czy jednak sam to ogarnę.
No to w tym tempie gra na streamie będzie za miesiąc P P Lauk.
I mówię, fuck it. I mówię, no w sumie to miałbym pytanie, ale to jest takie losowe, ja sobie i tak poradzę, ale jak już jesteśmy tutaj na tej windzie, jak nie mów, to nie mów, nie?
Nie, nie mów, jak nie chcesz, to nie mów, ale... <laughs>
Ale nie był zdziwiony. On powiedział, a nie, no normalnie tam przy garażu jest.
A.
A ja mówię, a okej.
Ale tak jest, ale tak, tak zawsze jest, stary. W sensie tak zawsze jest, że, że te sypy są w jakichś porąbanych miejscach.
I podoba mi się, że ochroniarz stał obok, a ja tak idę, bez śmieci, wchodzę do tego sypu śmieci i zaraz wychodzę.
<laughs>
<laughs> Myślę, chłop musiał być i bo zwykle to ze śmieciami tam idziesz, nie? A tak...
A ty czeka, a on tak myśli, kurde, czy ten chłop czekał dwa tygodnie na to, aż mu ktoś powie, gdzie jest syp śmieci?
<laughs> Tak wchodzę tam, zamykam za sobą i zaraz wychodzę i tak tylko, no to czyli tam jest, dobra. <laughs> I tak wychodzę.
<laughs> Tak, zajebiście, zajebiście.
On takie, Jezu, jaki dead. Tak, okej, okej, tylko śmieci, spoko.
<laughs> Ty powinieneś tak foteczkę zrobić, tak, o, dobra, kozak.
Dobra, dobra, wszystko jest.
Ale na przykład, stary, ja mam, znaczy nie ja mam, tylko moja rodzina ma y, mieszkanko w Sopocie i tam też jest, stary, tak, że jak zjeżdżasz do właśnie na, na parking, to, mu, to nie ma, że na parkingu gdzieś przy wejściu, przy wyjściu.
Mhm. Okej, okej.
Nie, stary, w jednym rogu parkingu, w randomowym, to nie ma żadnych oznaczeń. Są małe drzwiczki szare.
Tak, tak, no to, no tak, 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 tak.
Małe szare drzwiczki. I tam musisz włożyć, nie ma oznaczenia, że syp śmieci.
Tak, tak, tak.
Nie, małe drzwiczki. Musisz się domyśleć, że musisz je przekręcić kluczem i w środku masz dopiero sortowanie śmieci.
No to ja też tak miałem. Bo ja stary, bo ja byłem w tym miejscu już wcześniej, no nie?
No.
Tylko wiesz, no jakieś z dupy drzwi nie będę otwierał, nie myślałem, że wiesz, jest jakoś oznaczone, no nie? Wiesz, wiesz, bo tam na przykład jest, yy, nie wiem, Mie- y, y, skrytka telekomunikacyjna, słuchaj, i tam na klucz otwierasz i masz, wiesz, wszystkie jakieś przełączniki i tak dalej, no nie?
No, no, no.
Myślałem, że syp śmieci też będzie oznaczony, no nie?
No to. Nie, no właśnie one są zawsze jakoś poukrywane.
Więc...
No właśnie. Fajnie.
No, fajnie, fajnie. Ej, jaram się, jaram się.
Fajnie.
Aż mnie trochę pomyślałem, że żeby może nie autko, tylko właśnie może walić...
No. Dawaj, kurde, Thorek, jest takie mocne to mieszkanie. Dawaj, normalnie przyjeżdżaj.
Znaczy nie, no, nie no, sąsiadem nie będę, ale mi chodzi, chodzi, żeby, wiesz, żeby przelokować...
Nie, nie, no tak, no to ja mówię dawaj, no tak, tak, no to ja mówię to, nie? Stary, teraz jeszcze są mecze. Wpadaj na jakiś kurde meczyk.
Jezus, na meczyk do Kamilka.
No na meczyk, no kurde.
I masz miejsce wolne parkingowe. Ja mam samochód.
No, zawsze mam, zawsze mam.
Jezu, a mogę tam trzymać samochód?
Nie, no zależy jaki. Ten taki, którym mnie woziłeś do Friday, do Jeffsa, to tak, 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 to nie, nie będzie wstydu.
A nie, bo ja nowy biorę, wiesz, w leasing, bo muszę wziąć auto w leasing, a tam to nie jest w leasingu, no.
Tak. No tam jest, tam jest yy, limiter. Jak nie ma pół bańki, to nie parkujesz. <laughs> Bo będzie wstyd. Muszę zrobić jakieś dobre wrażenie.
Jakieś dobre wrażenie.
Wolę nie mieć w ogóle samochodu, niż podjechać szmelcem, nie?
Pewnie, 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 pewnie.
Więc limiter.
Nie, to za, za niego nie będzie wstydu.
To wynajmij jakiś, nie będzie wstydu?
<laughs> Nie, nie, za tego nie będzie wstydu.
Dobra, no zweryfikujemy, zweryfikujemy tą informację.
Dobra, dobra, to ja podjadę, ty zobaczysz przez okno i tak, nie, stary, nawet nie myśl o tym.
Podjadź. Ja, ja, i będzie tak, najwyżej tak pierwszego tak, e, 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 dalej, dalej.
<laughs> Thorek, wycofuj się, bo sąsiad patrzy.
<laughs> Co ja go nie znam, on tu do mnie parkuje, co to typie, ty tu w ogóle mieszkasz?
Co ty machasz, debilu, co machasz?
Co ty tu w ogóle robisz? Wypadł tam.
O. Nie, nie, będzie, będzie git, będzie git, będzie git. Będzie git. No ale widziałem faktycznie, obok tego auta, obok to tam może być ciężko coś postawić, żeby dobrze wyglądało.
No ciężko, ciężko, no mówię, to tak pół bańki to jeszcze jakoś to wygląda, nie?
Ciężko już przebić. No to jest tak, no, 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 no.
Ale to jest przewalone, bo ja się przyszedłem po tym i tam autentycznie nie ma gówno samochodu.
Tak pływak, no. <laughs>
Kiedy myślę gówno samochód, mam na myśli normalny samochód. Już mi się percepcja samochodów zmieniła w tym garażu, nie?
O.
Tak wiesz, podjechałaby jakaś Audica, a takie Jezu, ale szmelc, nie? <laughs> To nawet nie Porsche.
A widziałeś w ogóle ludzi, jak tam, no na pewno widziałeś, jak wchodzą, wychodzą do budynku, nie?
<laughs> Widziałem ludzi, tak, tak, ludzie są.
I to jest, ale to jest, większość to są tacy biznesmeni, czy w sensie jakiś garniturek i tak dalej, czy jacyś tacy bardziej, nie wiem. No ja wiem na przykład jedną osobę, która tam mieszka, no i ona biznesmenem nie jest, ale yy, tak ogólnie.
No. Widziałem kilku, widziałem. W ogóle ciekawostka była taka... A dobra, bo nie będę miał nic na swojego streama, potem będzie mówiłeś, mówił, mówił, mówił.
<laughs> Mówił, było mówione, no.
Mówił, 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 mówił. Potem, no właśnie.
No, no to nic, no to, to nie mów.
No, to tak sobie posiedzimy. Nie, nie mówię.
Nie, to ja pójdę pograć, wiesz?
Tajemnica, tajemnica.
Pogram sobie w gierki.
<laughs> O Jezu, czy ma ktoś cysternę z butlami, bo nie mogę grać w gry, nie przesadzaj, Thorek.
<laughs> Naprawdę, no idę, no.
Nie rób jaj, nie rób jaj.
Weź zróbcie sleepover chłopaków. A to przepraszam, nocowanie już wyszło?
A diabeł jest na parkingu za brak streamów. <laughs> Cześć, chłop idzie do tego, chłop idzie do tego Ferrari, a on leży.
Ale nie, on nie wjedzie na parking z tym swoim samochodem, no co ty udajesz?
Nie no, on leżeć będzie. Normalnie na miejscu parkingowym.
<laughs> W sumie. W sumie to mogło być ten jakiś namiocik by tam postawić. W sumie duże jest to miejsce parkingowe.
No.
<laughs> Haha, ja się zastanawiam. Fajne powitanie. A ja się zastanawiam, o co chodzi z tym powitaniem?
Ej, rozdawali, słuchaj, <laughs> rozda, rozdawaliśmy ten, a nic nie ma na tym czacie, nie?
A ja, stary, zlikowałem czat. Poczekaj, a to jest... No jest powitanie na naszym serwerze.
Aha. Ej, <clears throat> rozdałem te dziesięć kodów, nie? Do Ubisoftu ostatnio.
No, no, no.
I dosłownie z dziesięciu osób osiem osób mi napisało: ej, kod nie działa, po czym tego samego dnia, a Jezu, ja jestem debilem, to na Uplayu, a nie na Steamie. <laughs> Dosłownie pięć osób napisało: siema, ewron, jak coś kod nie działa.
O nie!
I dosłownie po godzinie, a dobra, działa jednak. <laughs>
O nie. Ale ja w sumie też tak zrobiłem P P G, to ja się nie odzywam. Ja kupowałem jakąś gierkę i ona... A, to Simsy chyba kupowałem, do jakiś dodatek. I też miałem kodzik do Simsów i też wrzuciłem na Steama i tak, czekaj, nie działa. A to się okazało, że to na Originie trzeba dorzucić.
On już na policję dzwonił, oszukali na kod.
<laughs> P G Credit, halo. Pieniądze moje. No nic, nie, bo to już dwie godziny intra. Kamilek, muszę zagrać, wiesz? Yy, mam terminy tutaj obstawione.
Słuchaj. A, nie, pewnie, ja się wyprowadzę. Pewnie, bo teraz już, teraz już nagle koniec intra.
A gdzie? A no bo się a wyprowadzasz.
Nie, pewnie, ja już wyjdę, bo to jest tak, że teraz nagle musimy iść grać. Pewnie, jasne.
<laughs> No nie, no, nie, no naprawdę, no.
Thorek, słuchaj, ja wyjdę, nie ma problemu. Nie! Słuchaj, Thorek, ty musisz grać w gry, pamiętajmy.
Nie, ale może, nie, możemy pogadać, nie ma problemu. Może, mogę, dobra.
No to intro trzy godziny. Dobra.